Intro. Sub, like, komentarz. Po intrze. Olega.
Lega!
O! Na maga solo?
Czas respu w grze dalej jest po prostu dzielony na trzy.
Mam sto procent? Nie, dym jest, aha.
Złote jarzębino!
Co do minuty i co do sekundy, tak?
C B K.
Ty, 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 ty.
<laughs> Ej, ej, ale czy tylko, tylko moim zdaniem ta grafika wygląda jak jakiś unikat z dwa tysiące trzynastego roku?
Lega! No, ale fajne, mi się giga podoba.
<laughs>
Mi się giga podoba ta grafika.
Ej, ale ta grafika to jest cudo.
Gzy dymi?
A, jeszcze Krazik był. Dobra, nieważne.
Kto złapał?
O, bo je, najgorzej, najgorzej.
Nawet zastępca go skamował.
Najgorzej, najgorzej, najgorzej.
Ej, kto to jest Aja Grefin?
Krazik.
Krazik.
A, Krazik.
Najgorzej, no najgorzej, no po prostu najgorzej.
Gzy Krazik.
dwieście pięć jest idealnie do sto cztery cztery.
No, ale no nawet jeśli, no kurde.
Olega.
Ale no dobra.
Ale do sto dziewięćdziesiąt jest oficjalny przedział, niech spierdala.
No pala. A jeden pal jest, Perun ma sto procent. Skam. Skam, widzowie. Słodki skarb Ewy. No fajnie. Ja mam czasu teraz, jest strumień prowadzę.
Dzwoni po
Transmisję live, tak zwane na żywo.
Co ty tu robisz?
Olega znowu.
Serio?
Paltrop. I znowu łapać nie mogę. Ej, paltrop? What the fuck?
Lega, Kamil, Lega, Kamilku.
Znowu pala z tropem łączą?
O! Patrz. Cud nad Wisłą.
Ej, znowu bez siły kryta. Znowu bez siły kryta.
Aser!
A, ale tamten...
Ci wy, wybili ci tego braciszka?
Nie, ale prawie, no.
A.
Jeszcze ty, typ mi napisał serduszko, więc wiesz.
Olega.
A tamten... Tamten to był Abiashi.
Serio, Lega?
Ej, bo tu, no tu co bicie lega leci.
Tylko czekaj, zobaczysz na streamie jaka.
Na maga tropa.
Ale spoilerujesz, Jezu Chryste.
Ej, a kiedy mi spadnie jakaś taka, którą będę mógł łapać? Halo, Margonem. Halo, Minogram. Dobra, biję.
Dobra.
O kurwa, jakiś Salwador.
Baby.
F, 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 F.
O!
Olega.
O!
O!
O kurde.
Very nice.
Kurwa.
Teraz Salwador łapie legę.
O Boże, dwadzieścia pięć procent.
No.
Eee, czekaj, tylko podział. Chcę zobaczyć, kto złapie i logam tam do nich. Mam nadzieję, że mnie nie zjedzą za to.
No, czy?
O!
O!
Żyje?
Ciesary, nice.
O!
Gzy.
G Z.
Nice, dzięki. Można, można.
A to jak miałeś taki dobry ekwipunek, to czemu cię bili?
No bo tam jest przewaga levelowa włączona, rozumiesz?
Aha.
To, to pamiętam na jakichś tytanach była z...
Olega. Ale na tropa dwa dwa pięć.
O!
Czemu nie na woja? Nic nie mogłem łapać na tym evencie. Szósta lega dzisiaj. A, nie ma tropa. Nie, jest. Ja pierdolę, marmusel sto procent ma.
O Jezu!
Najgorzej.
Nie.
Najgorzej. Nie. Widzowie, jest tragedia.
Trafiły się tutaj dwa klipy nagrane niestety bez dźwięku, więc korzystając z okazji pragnę przypomnieć, że niektóre z tych klipów pochodzą z live'ów prowadzonych na tym kanale, także jeśli masz chwilę i chcesz zobaczyć wysokiej jakości dynamiczny gameplay, to zapraszam na streamki.
Jezu, do jakiegoś questa na broszki.
Olega znowu, ale pali.
Nie no. Scam.
Ale nie na mnie.
Jakiś zbustowany ten Legion.
Nie, do, dopiero wyrównaliśmy ilość legend w porównaniu do Hadesu.
No, wczoraj był hub. A jak tam Valhalla? A na Valhalli dalej.
Olega nawoja.
Boże!
sto procent!
sto procent!
Bang, bang, trzecia dzisiaj, taką, ło, ło, ło. Ale oro.
Matko boska, coś mnie pojebie zaraz.
Ten, co oro robi, wstał dzisiaj prawą nóżką, robi oro, tako. Ale łatwy ten event.
Ej, ale mam wrażenie, że coś się ruszyło od wczoraj, jeśli chodzi o legendę.
No, przelew się ruszył, a co się miało ruszyć? Dobra, pierun leci. Olega.
Nie no, same te zbrojki lecą.
Nie, no kurde, łapać nawet nie można. Scam, widzowie, scam.
Teraz tego nie złapię.
No i co, zmieniamy.
Aż trzy osoby mogą łapać.
Na leg jeden. A dziś dopiero się live zaczął, już lega.
Kuźwa, wczoraj taką mogłem łapać.
Podejść graba?
Ja wczoraj taką złapałem.
A nie, ja
No, Ja podejdę...
Idę graba uderzyć.
O, o, grabarza mi raz pójdzie.
Kto złapał w ogóle Bologu?
Zaraz będzie. Info. E, złapał e, Gordin.
Moja, łatwo.
Brawo, Gordi.
Gordin, to wie, szybciej, bo jest sto cztery zero, bito.
<laughs> Korniki trzymał. Olega.
O!
E, sto procent ma.
Dla Gusa.
Ej, Gese ma sto procent, przyszedł na jedno bicie.
On mówi.
Ale patrzcie, kliknąłem Herosa w końcu i Lega.
Ej, o co?
Ale mówił, że będzie lega, jak, jak przyjdzie.
O co tu chodzi? Przyszedł, napisał, że jak przyjdzie będzie lega, przyszedł i jeszcze ma sto procent. Nie, no, on, on robił przed eventem. Czyścił postacie. Ma dwa miejsca teraz.
Anti jest na Śnieżnej.
Tak to było zero, lega.
On nie, On nie przekłada tego heroików?
Ktoś poza nim?
Ty lega.
Kogo tam nie ma chyba więcej.
Na maga pięć pięć na
No to koniec streamka, chłopaki.
Dobra, kto złapie?
Radek.
Kurde, ja bym chciał taką
Radek albo Felhezę.
Radek złapie.
Ja nie wiem czemu, ale obstawiam Felhezę.
Wierzę, wierzę tutaj w Radka.
Trzymam kciuki za Radka, ale czuję, że Felhezę.
Ja też.
O, jest pianka.
Felhezę.
Złap
O, jednak.
O, lega na woja. A streamka skończyłem i lega na woja.
Ha, ha, ha.
Ej, iksujcie wojownicy.
Ej, mamy po pięćdziesiąt procent notę.
No tak, także wiesz. Wiesz co robić.
No to łapką.
No nie, no nie chcę iksować.
Nie iksuj, no. Legend się nie iksuje.
Potem sybę wyrwę i na sybie, a w sumie na sybie też by coś warto.
Chodźcie na E dwa, a nie jakaś legenda, Boże.
Jest?
Notę.
Gyzy.
Jest?
No.
Nie, a ja nagrywanie akurat wyłączyłem.
Znowu H T.
Zróbcie jakąś fajną reakcję. Lega, juhu, ten, no wszyscy łapią.
Madi jakby przyszedł, to miałby sto procent.
Jego strata.
Dobra, dzięki za legę, na razie.
Przecież on to ma.
O, moja.
Żyje. Nice.
Gyzy.